Drodzy Państwo, macie już dość diet, które nie przynoszą żadnych efektów. Dzisiaj przedstawimy Wam innowacyjny sposób odchudzania się. Dieta 3D Chili, czyli tak naprawdę trzy wymiary spalarnia kalorii, a wszystko dzięki magicznej mocy naturalnych przypraw. Dzisiaj ze mną gość wyjątkowy Wiktoria Cakaladis. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Która jest Greczynką, ale na stałe mieszka w Warszawie i zdecydowała się właśnie na tą wyjątkową dietę 3D Chili i tak naprawdę trzeba przyznać, że osiągnęłaś ogromny sukces, bo z tego co mi wiadomo, przez pół roku straciłaś ponad 14 kg.
Zgadza się.
Kto Ci do tego namówił?
Tak naprawdę dietę poleciła mi koleżanka, z którą studiowałam. Osiągnęła na tej diecie podobny sukces co ja. Zachęciła mnie do tego, że jest zróżnicowana, że nie trzeba się głodzić, że jest dużo posiłków, że czuła zadowolenie i miała bardzo dobre samopoczucie, więc postanowiłam spróbować.
Z ilu posiłków tak naprawdę składa się dieta 3D Chili?
Dieta 3D Chili składa się z 5 posiłków, co pozwala być przez cały dzień najedzonym, nie odczuwa się głodu i tak naprawdę nie odczuwa się tego, że się jest na diecie, przynajmniej moim zdaniem.
Czyli jak najbardziej zbilansowana dieta.
Tak jest, dokładnie.
A proszę mi powiedzieć, czy te wszystkie produkty, które znajdują się w diecie, są łatwo dostępne na naszym lokalnym rynku?
Jak najbardziej. Są to produkty, które są ogólnodostępne, można je kupić w każdym podstawowym sklepie spożywczym, tak samo w dużych marketach. Myślę, że nie robi to większego problemu i jak najbardziej można przygotować wszystko w łatwy i prosty sposób.
A jeśli chodzi o nasz portfel, to czy będzie bardzo dużo ubogi?
Jeżeli chodzi o finanse, jak najbardziej nie odbiegają od tego, ile się wydaje na normalne jedzenie. Myślę, że w ogóle portfel nie odczuje tego, że się jest na diecie, naprawdę.
Wiemy, że dieta jest zbilansowana. Wobec tego, jakie produkty najczęściej Pani kupowała w sklepach? Co Pani jadła na co dzień?
Dieta opiera się głównie na kurczaku, nabiale, warzywach dużej ilości, no i przyprawach, czyli jak sama nazwa wskazuje, 3D chili, dużo przypraw, dużo dodatków, aromat, smak, wszystko wzbogacone o nowe rzeczy, których na co dzień nie używałam w kuchni. Naprawdę polecam, bo po prostu jest fajnie.
A ta ulubiona potrawa?
Ja jadłam najwięcej makaronu ze szpinakiem i z serem mozzarellą. Po prostu przypadł mi do gustu z racji tego, że w ogóle kocham makaron, a akurat razowy jest dozwolony, także była to potrawa, która się powtarzała najczęściej.
Brzmi bardzo smacznie.
Tak, tak właśnie było.
Z dietą bywa zazwyczaj tak, że po pierwsze nie sprawia ona żadnej przyjemności, po drugie po prostu nie ma smaku, a po trzecie jest monotonna. Czy tak właśnie jest również z dietą 3D Chili?
Nie, jest kompletnie inaczej, co przemawia na duży plus tej diety. Właśnie dlatego, że jest po pierwsze zróżnicowana, Po drugie, człowiek w ogóle nie odczuwa głodu, je regularnie, je dużo, nie czuje się niezadowolony, rozdrażniony, co najczęściej towarzyszy dietom. Jest kompletnie inaczej. Ja odnalazłam w tym sposób na dojście do lepszej figury.
Jeśli chcemy zrzucić zbędne kilogramy, to oczywiście dieta ta zbilansowana jest bardzo ważna, ale oprócz tego aktywność fizyczna. Jak sobie Pani poradziła właśnie z tym?
W moim przypadku dieta była wzbogacona sportem z racji tego, że od dziecka trenuję różne, różne, różne dyscypliny. Natomiast nie jest to wysiłek fizyczny, który towarzyszył mi codziennie. Jeżeli ktoś nie lubi ćwiczyć, wystarczy...
Nie boi się Pani bólu ani zakwasu.
Ja nie. Natomiast wydaje mi się, że wprowadzenie prostych czynności ruchowych, takich jak spacer z pracy do domu, bądź dłuższy spacer z psem, jeżeli go mamy, wystarczy w zupełności i dodanie tego wysiłku będzie wystarczającą sprawą.
Każda dieta wiąże się z jakimiś wyrzeczeniami. Jak to było w Pani przypadku?
Dla mnie największym wyrzeczeniem był brak alkoholu, <laughs> muszę to przyznać otwarcie. Nie mam z nim problemu absolutnie. Chodzi bardziej o to, że do posiłków jestem przyzwyczajona z racji moich południowych korzeni pić winko. No tutaj tego nie było i stanowiło dla mnie początkowo największy problem. Natomiast co do reszty, wiadomo, słodycze, podjadanie, no są to rzeczy, które towarzyszą każdej diecie, ale do których można się przyzwyczaić.
Dieta trwała przez pół roku. Czy wobec tego te najbardziej satysfakcjonujące efekty mogliśmy zobaczyć zaraz po początku diety?
Jak to jest z dietami? Zawsze pierwsze miesiąc, dwa są najlepsze, przynoszą największe rezultaty, ponieważ organizm doświadcza tak zwanego szoku, zmienia się kompletnie nawyki żywieniowe i tak było w moim przypadku. Pierwszy miesiąc był kluczowy, wtedy zgubiłam 5 kilo, podczas drugiego miesiąca było to już 8 i przyszedł moment lekkiego kryzysu. Natomiast polecam wszystkim go przetrwać, dlatego że to jest po prostu obrona organizmu, która zaraz gdzieś tam odpuści, a my zaczniemy chudnąć dalej.
14 kilo już za nami. Wobec tego jaka jest ta wymarzona waga, do której Pani dąży?
<laughs> Jak to mówią, apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc im bardziej chudnę, tym więcej bym chciała. Natomiast do mojej wymarzonej wagi pozostało mi jeszcze 8 kilo, które planuję zgubić do końca roku. Mam nadzieję, że mi się uda.
To będziemy oczywiście trzymać mocno kciuki. Słyszałam również, że porady zawarte w diecie są personalizowane. Co to dokładnie znaczy?
To oznacza, że gdy zamawiamy dietę, każda osoba indywidualnie wypełnia ankietę, w której zaznacza, jaka aktywność fizyczna mu towarzyszy, ile ma lat, jaki ma sposób życia. Tego typu rzeczy, które pozwalają dostosować ją do... Tak. Analiza pozwalająca na Poukładanie menu pod daną osobę.
Czy dieta 3D Chili to jest pierwsza dieta, której się Pani podjęła, czy już wcześniej czegoś Pani próbowała, ale niestety nie przynosiło takich rezultatów?
No nie jest to pierwsza dieta, jest to za to pierwsza dieta, na której wytrzymałam tyle czasu i mogę powiedzieć,
Która na pewno długo z Panią pozostanie.
na pewno pozostanie ze mną długo i której tak naprawdę nie traktuję już jako dietę, tylko styl życia.
To jest bardzo ważne.
Poprzednie diety zawsze kończyły się maksymalnie po 2 miesiącach, po prostu byłam przemęczona fizycznie, psychicznie.
I spadała motywacja.
Po prostu odrzucałam wszystko, co było, robiłam przez te 2 miesiące, zaczynałam normalnie jeść, co powodowało, że był efekt jojo, jak to zazwyczaj bywa. Natomiast podczas stosowania diety 3D Chili tak nauczyłam się korzystać z porad, które są w niej zawarte i tak zaskoczyłam ten tryb, który oni proponują, że został ze mną na tyle czasu i na pewno będzie ze mną przez długi, długi czas.
Czyli można tak naprawdę powiedzieć, że dieta 3D Chili to nie dieta, a sposób po prostu zdrowego, zbilansowanego żywienia.
Dokładnie.
Pani Wiktoria jest Pani żywym przykładem na to, że dieta 3D Chili to tak naprawdę duży, duży sukces. Jak ona wpłynęła na Pani samopoczucie?
Przede wszystkim patrząc na mój przykład, który naprawdę był oporny, <laughs> jest to dieta, na której można się odchudzić, na której można wytrzymać, na której jest się zadowolonym, ma się energię, jest się szczęśliwym, która nie sprawia większych problemów i naprawdę można z nią żyć. Także każdy, kto ma problem i kto próbował drakońskich diet, które po prostu osłabiały jego podejście do życia, zmieniały nastrój, organizm to już szczególnie, powinien spróbować, bo naprawdę będzie zadowolony. I wszelkie plotki, że to jest kolejna wymyślona dieta, są po prostu wyssane z palca, a ludzie, którzy są zazdrośni i boją się spróbować, mówią to nie wiedząc, jak jest naprawdę.